Cześć, witam Was serdecznie i gorąco na kanale Board Games TV. Ja nazywam się Rafał, a dziś mam dla Was logiczną grę od wydawnictwa Rebel. Jest to gra BEEZ. Jak już zapewne się domyślacie, jest to gra o pszczołach. Tak, wcielamy się w pszczołę, która będzie latała na łące po kwiatach, zbierała nektar i starała się wytwarzać miód, realizując zadania. Także zobaczcie, jak prezentuje się ta kolorowa gra na stole. No i oczywiście na koniec moja ocena. Zapraszam Was gorąco na materiał. Tak wygląda przygotowana gra dla dwóch osób i tak wygląda rozprzygotowana plansza naszej polany, po której będą poruszały się pszczoły. Następnie należy umieścić na kwiatach po trzy małe znaczniki zgodnie z kolorem kwiata oraz po jednym znaczniku takim dużym zgodnie z środkiem nektaru tego kwiata. Jak widzicie, tutaj mamy troszeczkę inne kolory i tylko umieszczamy je na zewnętrznych kwiatach, tych przy tych środkowym kaflu nie układamy. Następnie musimy posegregować zadania zgodnie z kolorami, potasować je, następnie rozdać każdemu graczowi po jednej karcie z każdego rodzaju zadania, więc każdy z graczy będzie miał, jak widzicie, po jednym zadaniu z każdego koloru oraz wyłożyć na środek trzy zadania też po jednym z każdego koloru i to będą zadania wspólne, natomiast te trzy mamy zakryte i inni gracze tego nie widzą. Każdy otrzymuje tutaj swoją taką swój ul, na którym będzie zbierał nektar. Na górze ma tor, który będzie zaznaczał wykonaną ilość ruchów. I tak naprawdę jesteśmy gotowi do gry. Na początku, zanim przejdziemy do samej rozgrywki, wybieramy gracza rozpoczynającego, następnie zaczynając od gracza na prawo, każdy z graczy wybiera miejsce startowe swojej pszczoły. Pszczoły umieszczamy zawsze na środkowym kafelku, na jednej ze strzałek, stroną takiego przekreślonego kółka, czyli umieszczamy ją w ten oto sposób. Kiedy każdy z graczy ustawi swoje pszczoły, możemy przejść do samej gry. Gracze będą rozgrywali naprzemiennie tury i każda tura z gracza będzie składała się z trzech faz. Pierwszą fazą jest to faza planu lotu. Tutaj gracz będzie planował lot swojej pszczoły, czyli w którym kierunku jego pszczoła ma zamiar się udać. Na podstawie każdej pszczoły widnieją różne wartości. Niektóre dwie, czasami jedna, czasami mamy przekreślone, że nie możemy się do przodu poruszać i gracz deklaruje, w którym kierunku chce udać się tą pszczołą. Czyli jeżeli chciałby zadeklarować się, że będzie szedł w tą stronę, to może poruszyć się o 2 o 2 lub 4 pola i deklaruje, że poruszy się o 2 pola. Kiedy to zadeklaruje, następuje lot i zbieranie nektaru, czyli kolejna faza. Odwraca pszczołę w tym kierunku, którym wybrał i porusza się o tyle pól, o które zadeklarował, czyli 1, 2 na przykład. Zostawia tą pszczołę i teraz może zebrać nektar. Gracz może zebrać nektar, jeżeli na polu, w którym się znajduje, styka się z rogiem jego jakiś pyłek nektaru. Wtedy zbiera taki nektar i zabiera go do siebie. Jeżeli ustałby na środku takiego kwiata i na środku znajdował się by duży znacznik, wtedy gracz zabiera duży znacznik oraz jeden z tych znaczników, które również dotyka. Natomiast jeżeli nie ma żadnego dużego znacznika, zabiera jeden mały znacznik nektaru, jeżeli takikolwiek jeszcze istnieje. I kiedy gracz zabierze taki nektar, przechodzi do kolejnej fazy, czyli do przechowywania nektaru i wytwarzania miodu. Gracz będzie teraz musiał umieścić ten swój zdobyty nektar na takim miejscu w swoim ulu z taką samą cyfrą, jaką poruszył się przed chwilą. Czyli gracz poruszył się o dwa pola, może umieścić na jednym z pól, na którym znajduje się dwójka. Czyli może umieścić się tu, może umieścić się tu, w zależności od tego, jakie będzie miał zadanie. Ten nektar musimy umieszczać w taki sposób, aby gracz mógł zrealizować zadania, które posiada. A zadania mamy przeróżne, na przykład dostajemy punkty za każdy znacznik jakiegoś koloru, czy za jakiś układ w naszym ulu, czy ułożenie w linii, czy tak jak ułożenie dookoła. Także tutaj różne mamy przeróżne zadania i gracz stara się to zrobić. Za każdy znacznik, który gracz umieści w ulu, musi poruszyć swój znacznik u góry w rzędzie, zaznaczając, ile tych nektarów zdobył. No i tak kończy się tura gracza, kolej przechodzi na kolejnego z graczy. Jak widzicie, mamy takie specyficzne dwa kafelki tutaj liścia. W momencie, kiedy gracz zatrzyma się na polu z kropelką wody, otrzymuje tak jakby dodatkowo energię, pszczoła odzyskuje energię i może wykonać od razu kolejną swoją tak jakby turę, czyli znów może wykonać fazę planowania, lotu i zdobycia nektaru, więc tutaj też trzeba umiejętnie to zaplanować. No i gramy do momentu, gdy któryś z graczy osiągnie bądź też przekroczy 12 pól na swoim ulu w tym oto rzędzie. Wtedy gra dobiega końca i gracze będą porównywali zadania, które zrealizowali.
Na koniec gry będziemy teraz realizowali nasze zadania, czyli gracze odkrywają swoje karty z ręki i zdobywają krople miodu, czyli wytwarzają miód z nektarów, które mają w ulu. I gracze mogą otrzymywać przeróżne punkty w zależności od zadań. Na przykład tutaj gracz ma możliwość otrzymania 2 kropli miodu za każdy różowy znacznik nektaru. Jak widzicie, ma 2, więc otrzyma 4. Tutaj gracz w momencie, kiedy udałoby mu się utworzyć co najmniej 5 znaczników nektaru na zewnętrznej krawędzi, otrzymałby 7 punktów. Jak widzicie, udało mu się to, otrzymałby to. Jeżeli stworzyłby co najmniej 8 znaczników na krawędzi, otrzymałby aż 12 punktów, więc tutaj mamy możliwość zdobywania różnej ilości punktów z jednego zadania. Tu na przykład zadanie, które pozwala graczowi otrzymać 4 krople miodu za zbiór 3 znaczników nektaru w jednym kolorze. Czyli jeżeli byśmy mieli w jednej linii prostej, ukośnej, pionowej 3 znaczniki nektaru w takim samym kolorze, dostalibyśmy 4 krople miodu. Kiedy gracz rozpatrzy swoje zadania, również porównuje do zadań wspólnych, więc tutaj gracze wszyscy otrzymują punkty za zadania wspólne. I mamy tak samo, podobnie punktujemy, czyli sprawdzamy warunki, które spełniliśmy. Jak widzicie, jeżeli gracz zapełniłby wszystkie te pola w ulu w jednej linii, otrzymałby 7 punktów, jeżeli by zapełnił dwie linie, otrzymałby 12 punktów. Tutaj na przykład gracz może otrzymać 3 punkty za stworzenie tak jakby wstęgi w zbiorze 3 znaczników w różnych kolorach, czyli na zasadzie takiego układu jak tu, czyli biały, różowy, żółty, to jest wstęga z różnymi kolorami, więc otrzymałby za to 3 krople miodu. Należy zwrócić uwagę, że jeżeli punktujemy jakieś zadanie, to w danym zadaniu może wykorzystać tylko i wyłącznie raz jeden znacznik, natomiast ten znacznik może być wykorzystywany do różnych zadań. No i kiedy gracze spunktują, sprawdzą, ile miodu wytworzyli, gracz, który tego miodu wytworzył najwięcej, oczywiście wygrywa. Ok, jesteśmy z powrotem, więc czas opowiedzieć troszeczkę więcej na temat tej gry, co o tej grze sądzę. Jest to gra logiczna, od razu Wam powiem, jest to gra logiczna, która jest bardzo pięknie wykonana, naprawdę nie ma się do czego tu przyczepić. Rewelacyjna wypraska, rewelacyjne elementy, piękne pszczoły, które są plastikowe, bardzo ładnie wykonane. No jeżeli chodzi o wygląd, jest kolorowo, przyjemnie, jest na czym oko zawiesić. Jeżeli chodzi o instrukcję, też jest bardzo króciutka, zwięzła, wszystko jest tam wytłumaczone. Mamy również wariant dla zaawansowanych graczy, więc jeżeli chcemy troszeczkę zwiększyć poziom trudności gry, jest taka możliwość. Jeżeli chodzi o o samą rozgrywkę. Tak jak mówię, te tury nie są jakieś skomplikowane. Tak, gracz po prostu porusza pszczołą w odpowiednim kierunku, zbiera nektar, umieszcza do swojego ula i tyle. Ale samo kombinowanie już, jak poruszyć co pszczołą, w jakim kierunku, o ile pól, bo w zależności od tego, jakie pól, o ile pól poruszymy, w takie miejsce możemy umieścić nektar, a to też zależy od tego, jakie zadania posiadamy na ręku i jakie zadania leżą na środku stołu. To wszystko się łączy i gracz musi nieźle się nakombinować, przewidzieć kolejne ruchy swoje, gdzie tą pszczołę umieścić i jak ona później pójdzie, żeby zdobyć upragniony kolor nektaru, więc tutaj cały czas musimy kombinować o kilka ruchów do przodu. Czasami warto też na przykład nie zbierać nektaru, tylko po prostu ustawić się w takiej pozycji dogodnej, żeby po prostu móc zebrać w niej w kolejnej turze takie nektary, które nam są potrzebne i czasami warto taką jedną rundę poświęcić na to, żeby po prostu móc zrealizować zadania z kart. I te zadania i układ na łące powoduje też, że jest bardzo gra regrywalna. Mamy różne układy, będziemy mieli różne układy na łące tych kwiatów. Będziemy różne mieli kombinacje kart zadań na stole, na ręku, więc tutaj regrywalność gry naprawdę będzie stała na wysokim poziomie, czy rzadko kiedy spotkamy się z sytuacją, że będziemy po prostu rozgrywali dokładnie taką samą rozgrywkę i mieli takie same karty zadań. I to jest duży plus tej gry. Tak samo przejrzystość zasad. Możemy tutaj do tej gry wciągnąć naprawdę osoby, które nie miały jeszcze styczności z jakimiś grami planszowymi, logicznymi. Gra jest od 8 roku życia i myślę, że przy takim wieku bym pozostał, bo młodsze osoby będą miały troszeczkę problemu z takim dalekosiężnym planowaniem ruchu tą pszczołą. Niemniej jednak z pomocą myślę, że sobie by poradziły. Niemniej jednak taki 8-latek, 8-9-latek spokojnie sobie w tutaj grę zagra. Gra jest bardzo też szybka, bo trwa w granicach 30-40 minut, więc to nie jest jakiś długi tytuł, który się będzie ciągnął nie wiadomo ile, a również ma taki syndrom zagrania kolejnej partii, bo naprawdę kombinowanie nad stołem, jak to pszczołą poruszyć, jak ją ustawić, w którym kierunku iść, naprawdę powoduje, że gra się przyjemnie. Po przeczytaniu, muszę Wam się przyznać, że po przeczytaniu instrukcji nie czułem, że ta gra będzie aż tak dobra. Myślałem, że to będzie jakaś bardzo prosta gra, którą po prostu latamy, zbieramy nektar i tyle. Niemniej jednak ku mojemu szczęściu pomyliłem się i gra jest naprawdę świetna, jeżeli chodzi o grę logiczną. Nie jest to trudna gra, jest to prościutka gra, ale jeżeli chcemy sobie utrudnić, jest ten wariant zaawansowany. Również w każdym wariancie gra się bardzo dobrze spisze, czy gramy w dwie, w trzy czy w cztery osoby. Naprawdę gra się w to grę dobrze. Także ja mogę naprawdę zachęcić Was do zakupu tej gry BEEZ, bo naprawdę jeżeli szukacie jakiejś takiej lekkiej, przyjemnej, bardzo ładnej, ładnie wykonanej, kolorowej gry, logicznej, gdzie usiądziecie wspólnie, czy to osoby starsze, młodsze, bardziej zaawansowane, mniej zaawansowane, każdy tutaj będzie miał szansę na to, żeby wygrać tą grę i bawić się świetnie, bo naprawdę gra BEEZ tutaj wpisuje się fajnie w taki segment gier familijno-logicznych. Myślę, że jeżeli takie gry szukacie, no to śmiało możecie BEEZ kupować. Także na dzisiaj dzięki Wam serdeczne. Zapraszam Was również do subskrypcji kanału, kliknijcie w dzwoneczek, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobał materiał. No i oczywiście zapraszam Was również do sklepu planszownia.com.pl, gdzie możecie kupić przeróżne gry planszowe i oczywiście możecie skorzystać z tego właśnie oto kodu rabatowego, żeby obniżyć sobie zakupy o 2%. Także dzięki serdeczne, trzymajcie się, do zobaczenia.